Wyjściowej jedenastce to jest Cissé, Poczobut i Zjawiński. Oni usiedli na ławce rezerwowych w poprzednim meczu, mimo że grali do tej pory dość regularnie. No ale to już jest kolejny mecz, który zaczynają z ławki rezerwowych. Taka jest decyzja Grzegorza Lecha. Zaczynamy. Jonathan Junior przekonał się, co to jest gra z drużyną z Ekstraklasy. Dośrodkowanie ze stałego fragmentu, z tym ma problemy Polonia Warszawa, ale udało się wybić piłkę. A wracając do Juniora, no to kiedy pojechali na sparing do Pogoni Szczecin, piękne uderzenie, ale tuż nad padła piłka, nad poprzeczką, popatrzmy, opadająca taka.
Klasyczny, klasyczny centrostrzał chyba, bo mam wrażenie, że to nie było próba uderzenia, raczej dośrodkowanie chyba, mam takie poczucie.
Ja widzę, że który miał troszeczkę za dużo kilogramów, no ale wykryto u niego tę wadę i może o tym za moment. Dośrodkowanie, jest strącona piłka. No i teraz nieporozumienie chyba między bramkarzem Polonia stojącym przy słupku. Bliżej do własnej bramki, a rusza Marcel Bykowski. Trzech zawodników gospodarzy w tej akcji, Jonathan Junior i Kozłowski, Bykowski, Bykowski do środka, Bykowski.
Dobre wejście, oj.
No nie wiem, czy nie był zahaczany, teraz jest szansa niewykorzystana przez Krekowicza.
Delikatnie w nogę. Nie wiem, czy to było
Nie protestuje Bykowski. Nie, nie trafił w piłkę. Po prostu, po prostu nie trafił w piłkę. Kosakiewicz, dobre teraz zagranie wzdłuż bocznej linii boiska, jest trzech piłkarzy gospodarzy w polu karnym, wycofana piłka idealnie, ale Oliveira nie trafia w bramkę.
miejsca. Dobre dośrodkowanie, tam nie wiem, czy mu paru centymetrów zabrakło, słupek trafiony, tak?
Ale to też było chyba przećwiczone, bo trzech piłkarzy wbiegło na piąty metr równo, zabierając ze sobą obrońców. Leon Krekowicz, udało się to zagrać, popatrzmy. Jest piłka w pole karne i gol! jeden do zera dla gospodarzy. Jakoś się to przepchnęło i kto? I oczywiście z numerem dwudziestym pierwszym Kozajda został w polu karnym po tym pierwszym stałym fragmencie.
Kozajda. Bo miałeś
Teraz ta piłka odebrana. I najprzytomniej zachował się w zasadzie jak, jak rasowy napastnik.
tak, na trzy raty, na cztery można powiedzieć, takie tempa rozgrywany ten stały fragment, ale naprawdę Kozajda potrafi się odnajdować. Miał kilka sytuacji w tym sezonie właśnie po rzutach rożnych, po stałych fragmentach, których mógł zdobyć gola. Popatrzmy.
Jeden gol w poprzednim sezonie. Tutaj przepchnął się też w pierwszej rundzie. Jeden gol. Teraz trafia po raz pierwszy w karierze.
Teraz pomylił się, pomylił się Kozajda.
Popatrzmy, Durmus, Durmus ładnie to wyłożył, nie ma gola, ależ spudłował w tej sytuacji Kobusiński, wręcz nieprawdopodobne.
Naprawdę chwaliliśmy Kozajdę, popełnił błąd przy linii bocznej. Durmusz to wykorzystał. Świetnie wyłożył piłkę do strzału Kobusińskiemu. Jak on tego nie trafił, to ja naprawdę nie wiem. Odchylił się w ogóle, skręt ciała.
Ale zoba- zobaczmy teraz, jak zgubili Polaka. Tam było dwa na jeden, uciekł do y, środka, dziewięć Kozłowski i trzydzieści dziewięć Jonathan Junior.
Już gwizdek rozpoczynający drugą część spotkania. Skład
Z lewej strony Hoxhallari, do niego piłka nie, tutaj do Durmusza.
już idzie na obieg Hoxhallari. Durmusz, Durmusz przekłada piłkę do prawej nogi. Teraz uderzenie. No takie dość zaskakujące.
Kozioł tak zareagował też bezpiecznie dosyć. Piłka po nodze chyba jednego z obrońców. No tak, wolał nie ryzykować.
Teraz lewa noga. Będzie dochodząca piłka, bo przecież to jest ta wiodąca stopa Durmusza. Durmusz nieźle na drugi słupek. Jest strzał na bramkę Kozioł. Spokojnie to obserwował, złapał bez problemu, a teraz szybko zagrywa w kierunku Bykowskiego. No, będzie miał o czym z nim rozmawiać dzisiaj trener Tarasiewicz, chociaż jak mecz będzie wygrany, to pewnie będzie łatwiej. Dośrodkowanie na drugi słupek, jest strącona piłka. Tam była sugestia, że było zagranie ręką Kosakiewicza, ale nic takiego sędzia nie zauważył. Wybita piłka.
Wcześniej ta próba strzału. Mają z nim kłopoty piłkarze Kotwicy. Gdzieś tam w plecy Kosakiewicz trafiony, ręce uniesione w górę.
Teraz jednak arbiter.
Do... Tylko pytanie, czy to na pewno ta piłka trafiła w ręce, w rękę, a nie w plecy.
Rzut karny.
Karny, jednak.
Złapał się za głowę Kosakiewicz, ale w Kołobrzegu. Uśmiechnął się los do Polonii. Durmusz, Durmusz, poprzeczka! I co się teraz będzie działo? Kolejne zagranie ręką sugerują gracze Polonii Warszawa. Jeszcze szansa na kontrę, popatrzmy.
Tutaj to, to starcie, popatrzmy jeszcze raz, no źle uderzony w poprzeczkę. Kozioł też wyczuł, wyczuł całą intencję.
Odchylony, piłka poszła w górę wewnętrzną częścią stopy.
Tutaj, popatrzmy.
Było także szkockie Saint Mirren, potem Lechia Gdańsk, w sumie pięćdziesiąt osiem występów w Ekstraklasie, siedem goli. No i od tego sezonu Polonia Warszawa, to jest koniec spotkania. Jednak, jednak Kotwica Kołobrzeg, Beniaminek dopisuje sobie trzy punkty.